Jestem gotowy przejść każdą z dróg, by je znać. Żyję po to, by czuć i umrzeć dumnym jak paw. Na głowę pada deszcz, a w duchu wieje wiatr. Na twarzy widać gniew, tych oczu nie pozna strach. Twoje słowa bez pokrycia ważą nic. Moje dłonie dotkną, czego będę chciał. I podniosą jutro ciężar, który był wczoraj niemożliwie ciężki, by z nim wstać. Moja mama chodzi dumna i nic jej nie brakuje. Moja mała czasem wkurwia się, że dużo pracuje. Słyszę, że ostatni kurpiał, także jestem gotowy ponieść stratę, ale kurwa nie do złożenia broni.
Nie boję się jutra, czekam tylko, co przyniesie szczęście, a może wiatr w twarz. Nie unikam lustra, chociaż nie zawsze się cieszę, widząc odbity w nim świat. Nie boję się jutra, czekam tylko, co przyniesie szczęście, a może wiatr w twarz. W ludzi oczach pustka, jak na gałązkach, gdy jesień spotka na spacerze sad.
Jestem jak jedna iskra, która spaliła las. Jedna kropla, która zgasiła żar. Jedno słowo, które zaboli jak pożegnanie z osobą, której zawsze będzie brak. To wszystko, co dziś mam, należy się jak psu buda. Nigdy nie było dnia, bym stwierdził, że się nie uda. I pierdolę ten szmal, bo profity liczę w ludziach, którzy będą przy mnie stać, czy to słońce, czy to burza. Piorun przeciął niebo, róże całe w kolcach. Ogień spali drzewo, jeszcze nim odejdzie wiosna. Ty nie byłeś kolegą, bo nie miałeś jakby zostać. I nie spytam dlaczego, tak jak nie spytałem ojca.
Nie boję się jutra, czekam tylko, co przyniesie szczęście, a może wiatr w twarz. Nie unikam lustra, chociaż nie zawsze się cieszę, widząc odbity w nim świat. Nie boję się jutra, czekam tylko, co przyniesie szczęście, a może wiatr w twarz. W ludzi oczach pustka, jak na gałązkach, gdy jesień spotka na spacerze sad.